Cześć. Nie dobrze mi. Trzymaj i pilnuj ich, żeby nie rozrabiały. Jest w ciąży. Bliźnięta. Moje życie stanie się piekłem. Bez przesady. Od kiedy wiecie? Od wczoraj. Czworo dzieci w trzy lata. To matematycznie nieprawdopodobne. Co za koszmar. Nawet gorzej, bo żeby mieć koszmary, trzeba zasnąć. Jak urodzą się nam bliźnięta, nie będzie na to czasu. Głowa do góry. Mogę się pośmiać? Przestań. Nie teraz. Przepraszam. Pomogę mamie. Dać ci dobrą radę? Przed ślubem sprawdź jego kod genetyczny. Chociaż ty i Umberto nie macie chyba takich planów. Gianna, idziesz?